Hej, komandorze, potrzebujecie czego?
Muszę już iść.
Jasne, na razie.
Trwa dekompresja. Proszę czekać. Zapisano: oficer dowodzący na lądzie. Oficer wykonawczy Presley przejmuje mostek.
Widzieliśmy twój statek, przybyszu. Idź natychmiast porozmawiać z Fajdanem.
Kim jest Fajdan?
To nasz przywódca. Potrzebuje cię, żeby obronić nas przed getami. Szykują kolejne natarcie. Idź tymi schodami za transportowcami.
Idź do tuneli. Upewnij się, że są bezpieczne.
A jeśli trafię tam na gety?
Nie chcesz iść?
Nie, pójdę. Naprawdę pójdę.
Te gety są cholernie niebezpieczne.
Dobrze, że tu jesteście. Mamy coraz mniej żołnierzy.
Przygotować się!
Albo poumieramy z pragnienia, albo gety nas wykończą.
I jak ja, biedna kobieta, mogę spokojnie myśleć, gdy wokół padają strzały?
No już, skarbie, dasz radę. Po prostu odpręż się.
Te bóle głowy już mi lepiej. Muszę tylko nie myśleć o przyszłości.
Ach, komandorze, cieszę się, że w końcu kogoś przysłali.
Troszkę za późno, co?
Arcelio! Proszę wybaczyć, komandorze. Nie mamy chwili spokoju, odkąd...
Uważaj! Mamy gety w wieży!
Zabezpieczyć centrum kolonii!
Gety tu wrócą. Daj znać Fajdanowi, ale nie czekaj zbyt długo. Musimy wydobyć pojazd i dowiedzieć się, gdzie stacjonują gety.
Bywało tutaj lepiej.
Wieża została zabezpieczona. Dzięki tobie, komandorze.
Cieszę się, że wasza kolonia jest bezpieczna.
Doceniam twoją troskę i to, co robisz przeciwko getom.
Może je spowolniliście, ale wrócą. Zawsze wracają.
Pomóżcie mi znaleźć to, czego szukają gety, a wszyscy wyjdziecie stąd żywi.
Nie wiemy, czego chcą. Pojawiły się, zaatakowały nas i tyle. Ich baza znajduje się w głównej kwaterze Egzogenii. Tam powinieneś szukać odpowiedzi.
Co to jest egzogenii?
To firma, która założyła tę kolonię. Większość z nas dla niej pracuje. Niebostrada prowadzi prosto do siedziby Egzogenii. Nie sposób przeoczyć.
Oczywiście po drodze jest armia getów.
Nie spodziewałem się, że będzie łatwo.
Jeśli się uda, może odratuje tę kolonię.
Czego teraz potrzebujecie, żeby stanąć na nogi?
Aby tylko zniszczyć gety.
Arcelia ma rację. W tunelach wciąż są gety. Ponadto mamy też bardziej przyziemne potrzeby. Kończą nam się zapasy. Nie jestem pewien, jak w tych sprawach stoimy. Pogadaj z ludźmi, którzy to nadzorują.
Mogę jakoś rozwiązać wasz problem z zapasami wody?
Maka Doyle się tym zajmuje. Porozmawiaj z nią, jeśli chcesz nam jakoś pomóc.
Co się dzieje z zasilaniem?
May O'Connell próbuje rozgryźć problemy z zasilaniem. Wie o tym więcej niż ja.
Pogadamy, gdy dowiem się więcej.
Powodzenia, komandorze.
Musisz wybaczyć mojej żonie. Galanta nie jest teraz sobą. Musi odpocząć i dojść do siebie.
Co robisz dla kolonii?
Jestem sanitariuszem. Przynajmniej od czasu, kiedy zginęła pani doktor. Robię, co mogę.
Wiesz coś o tej planecie?
Tylko tyle, co powiedziano mi w biurze do spraw kolonii. Jest tu inaczej niż mówili. Jednak kiedy gety znikną, będziemy mieli szansę, by stworzyć coś wspaniałego.
Co się stało z twoją żoną?
Ciągłe ataki wszystkich wymęczyły. Przyzwyczai się, jak my wszyscy.
Mogę jej jakoś pomóc?
Nie, potrzebuję tylko czasu. Czasu, żeby to wszystko przemyśleć. Poradzimy sobie.
Wiesz może, czego szukały te gety?
Nie mam pojęcia, co mogłoby spowodować taki atak. Chcieliśmy tylko zbudować dom.
Opowiedz mi o kolonii.
Nie wiem wiele. Jeśli chcesz się czegoś dowiedzieć, porozmawiaj z Fajdanem.
Dlaczego nie chcesz nic powiedzieć? Potrzebuję tylko podstawowych informacji.
Fajdan jest naszym przywódcą. On wie najwięcej o kolonii.
Muszę już iść.
Proszę, zrób co w twojej mocy, żeby powstrzymać ataki.
Witaj, przybyszu. Cieszę się, że reszta galaktyki o nas nie zapomniała.
Skarbie, proszę, spróbuj odpocząć. Ciii, nie mów nic.
Ale oni powinni wiedzieć... Ach, znaczy, chciałam powiedzieć, że są bardzo ważni. O tak, tak lepiej.
Mogę w czymś pomóc?
Czuję się dobrze. Muszę tylko spróbować się skupić. Tylko ten ciągły ból. Będzie dobrze.
Nie widzę żadnych obrażeń, a jednak coś sprawia jej potworny ból.
Proszę, po prostu pozwólcie jej odpocząć. Ona potrzebuje tylko odpoczynku.
Komandorze, powiedziano mi, abym udostępnił wam swoje zapasy, jeśli tylko sobie zażyczycie.
Jak się nazywasz, salarianinie?
Moje pełne nazwisko to Gorod drugi Heranon Maldines God Inosteledra. Ludzie zwykle używają tylko nazwiska i imienia. W moim przypadku będą to Inoste i Ledra.
Pokaż, co tam masz.
Oczywiście, mam parę interesujących przedmiotów.
Przepraszam, ale nie mogę z tobą pogadać. Mam masę pracy przez ten niedobór wody.
Mógłbym jakoś pomóc?
Budynek, w którym znajdują się urządzenia sterujące naszą infrastrukturą, wpadł w łapy getów na samym początku. Poszukaj maszyn kontrolujących sieć wodociągową i włącz je. Inaczej kolonia pozostanie bez wody.
Mam zatankowany statek gotowy do drogi. Mogę wam przywieźć wodę.
Jeśli nie planujesz odbywać stałych kursów na naszą planetę, to musimy wymyślić jakieś inne rozwiązanie.
Może sama zajmiesz się załatwieniem problemów z wodą.
Kolonia nie może sobie pozwolić na kolejne straty wśród nas. Po prostu jesteśmy zbyt podatni na obrażenia.
Mimo całej sytuacji myślisz tylko o wodzie.
Ja nie mogę myśleć o niczym innym. Tyle się wydarzyło, ale... ale myśli o tym bolą. Gdy skupiam się na swoim zadaniu, ból ustępuje.
Jej cierpienie jest bardzo rzeczywiste. Wynik ciągłego strachu.
Opowiedz mi o sobie.
Wolałabym nie. Nie ma na to czasu. Pomóż nam lub nie, jak chcesz, ale nie przeszkadzaj mi w pracy.
Muszę już iść.
Życzę szczęścia.
Dobra robota. Dobrze, że tu jesteś. Nadal potrzebuję ogniw energetycznych do tego generatora.
A gdybym przyniósł ogniwa energetyczne z Normandii? Na pewno mamy kilka w zapasie.
Wasz statek nie korzysta z tych samych części, co nasz stary generator. Ogniwa energetyczne nie są zgodne.
Jeśli znajdę coś podczas rekonesansu, odeślę do ciebie.
Dziękuję, komandorze. Doceniam to.
Już wkrótce spróbują odbudować posterunek.
Dowodzicie tym statkiem, który przed chwilą wylądował.
Jesteś kapitanem tego frachtowca?
Kolejnym kapitanem. Pierwszy zginął podczas jednego z ataków. Tylko ja przeżyłam. Nie powinniśmy tu w ogóle być. Salariański kupiec obiecał nam fortunę. Chciałabym. Cóż, pewnie mogło być gorzej.
Co jest nie tak ze statkiem? Nie nadaje się do lotu?
Za dużo uszkodzeń. Gdyby nie gety, mogłabym go naprawić. Z drugiej strony, gdyby nie gety, mogłabym tu zostać na dłużej.
Co tutaj robisz?
Pilnuję statku. Nie chcę, żeby jego stan się jeszcze pogorszył. Ha, można się w nim schronić, kiedy gety przedostaną się przez mury.
Wygląda, jakbyś coś badała.
Diagnozuję statek. Nic ważnego. Powinnam wracać do pracy. Fajdan chce dostać raport o... Muszę już iść.
Mogę jakoś pomóc? Co właściwie próbujesz zdiagnozować?
Nie, dzięki, nie trzeba. Przepraszam, muszę wracać do pracy. Muszę dokończyć pracę. Muszę dokończyć pracę.
To dzięki tobie rozbiła się ostatnia fala atakujących. Gety jeszcze tu wrócą. Jeśli one nas nie zabiją, to i tak umrzemy z głodu.
I nie ma innego wyjścia?
Chcę żywić ludzi mięsem warenów, ale to zbyt niebezpieczne. Główny samiec warenów jest ogromny i wściekły i nie da się go kontrolować. Nie mogę nic zrobić, dopóki żyję.
Mam statek. Mógłbym sprowadzić zapasy z innej planety.
Trzeba skoncentrować się na getach. Żywność nic nam nie pomoże, jeśli przerwą nasze linie obronne.
Proszę mi o sobie opowiedzieć.
Nie ma o czym gadać. Przybyłem tu z żoną Gretą. Szukaliśmy przygód, nowego życia. Nie miałem pojęcia, co nas czeka. Byłoby lepiej, gdyby nie gety. Życie w kolonii było całkiem przyjemne, dopóki się nie pojawiły.
Powiedz mi o nadziei Zu.
Kolonia się rozrasta. Przynajmniej dotychczas tak było. Ale porozmawiaj z Fajdanem. Jest naszym przywódcą.
Dlaczego miałbym rozmawiać z Fajdanem? Nie możesz nic powiedzieć?
Nie chcę teraz o tym rozmawiać. Pogadaj z Fajdanem.
Muszę już iść.
Powodzenia, komandorze.